Cześć, witajcie. Dzisiaj Zellerfeld ma dla Was taką przepiękną misę na efektownym bambusowym stojaku. Jest to misa porcelanowa z białej porcelany z pięknym pozłacanym akcentem w kolorze białego marmuru. Więc jeśli ktoś lubi marmurowe wykończenia wnętrz, więc to będzie taki fajny dodatek, ozdobny akcent. Misa pojemna, wszystkie parametry macie podane na naszej stronie internetowej zellerfeld.pl. Zapraszamy również do linku. Jest to przepiękna, zobaczcie jakie kształty opływowe, niecodzienne, więc będzie tu się fajnie prezentowało nasze danie na ciepło. Różnego rodzaju sałatki, zimne, ciepłe. Może też posłużyć jako misa do owoców. Do tego jest taki fajny stojaczek bambusowy, więc na pewno zaskoczycie swoich bliskich, jak i rodzinę, jeśli podacie na takim stojaczku w pięknej misie swoje danie. Można podać danie na ciepło, na zimno. Przepiękny kształt. Misa od Zellerfeld. Zapraszamy do naszej strony. Każdy znajdzie coś dla siebie, dla bliskich. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.